Chorzowska oczyszczalnia ścieków jest wyposażona w najnowocześniejsze urządzenia techniczne, dlatego co rusz do Chorzowa przybywają delegacje firm i korporacji z Polski i Europy Środkowej. Goście poznają najnowocześniejsze technologie, tak by chociaż część podpatrzonych u nas wzorców realizować u siebie.
W wyniku modernizacji oczyszczalni ścieków Klimzowiec na oczyszczalni zamontowano bardzo wiele różnych urządzeń, instalacji. Często wiele z tych instalacji są produkcji polskiej, część była dostarczana przez światowe koncerny. Wiele teraz mamy wycieczek z zakładów o podobnej branży, gdzie eksploatatorzy innych oczyszczalni chcą zobaczyć, jak dane urządzenia pracują, czy my jesteśmy zadowoleni z nich, czy nie. A my z chęcią przyjmujemy takie wycieczki, dlatego że jesteśmy zadowoleni z naszej oczyszczalni, jesteśmy zadowoleni z urządzeń, które mamy zamontowane i dzielimy się naszymi doświadczeniami, naszą wiedzą z innymi eksploatorami.